Wkrótce ukaże się książka, która zapowiada się na prawdziwą sensację w środku skandalu wokół mszy tradycyjnej. W atmosferze zatrutej wyciekami dokumentów, ciężkim milczeniem i blogami usuwanymi bez wyjaśnienia, pojawia się element układanki, który może wszystko zmienić. Przedstawiona przez samego autora, przed kamerami, z pewnością siebie osoby, która wie, że ma dowody, ta książka zapowiada się jako bezpośrednie wyzwanie dla oficjalnej narracji. Pozostańcie do końca, aby dowiedzieć się, co tak naprawdę ujawnia. Pewna wiadomość przerywa głuchą ciszę, jaka od kilku dni spowija Watykan, rzucając światło na szereg wydarzeń, które w ciągu zaledwie kilku dni zszokowały osoby śledzące sprawę tradycyjnej mszy. Mozaika zdarzeń, która teraz wydaje się mniej przypadkowa i bardziej powiązana, niż niektórzy chcieliby, abyśmy uwierzyli. Wszystko zaczęło się od ograniczeń nałożonych przez motu Proprio Traditionis Custodes, w którym papież Franciszek postanowił ograniczyć odprawianie mszy świętej wszechczasów, tej, która towarzyszy Kościołowi od wieków. Oficjalny powód jest prosty i według tych, którzy go podali, niepodważalny. Większość biskupów, odpowiadając na kwestionariusz watykański, wnioskowała o ograniczenie lub zniesienie tego obrzędu. Oficjalna wersja jest uporczywie powtarzana, niczym administracyjny dogmat. Atmosfera staje się jednak napięta, gdy w momencie, gdy Watykan broni swojej decyzji, upubliczniony zostaje kontrowersyjny dokument wewnętrzny. Dziennikarka Diane Montagna, otrzymawszy tekst watykańskiego raportu od anonimowego źródła, opublikowała go i ujawniła czarno na białym zupełnie inną rzeczywistość. Odpowiedzi biskupów, zapisane i zabezpieczone, w żadnym wypadku nie wzywają do zakończenia mszy trydenckiej. W kilku miejscach wręcz zalecają utrzymanie rozwiązania zaproponowanego przez Benedykta XVI, uznając je za mądre i pokojowe. W ciągu zaledwie kilku linijek cała oficjalna narracja zaczyna się walić. Rzecznik Matteo Bruni jest naciskany przez dziennikarzy, ale jego reakcja jest niezręczna. Nazywa te dokumenty częściowymi i niekompletnymi, nie precyzując gdzie, jak i dlaczego. Jego milczenie ma większą wagę niż słowa. I to nie koniec. W czasach, gdy debata nabiera tempa, dzieje się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Blog Messa in Latino, założony w 2007 roku i będący jednym z najchętniej słuchanych głosów poparcia dla tradycyjnej liturgii, zostaje usunięty z Google.
Bez ostrzeżenia, bez powodu. Tylko zimna wiadomość. Blog został usunięty. Strona, która w samym czerwcu przekroczyła milion odwiedzin, zniknęła z dnia na dzień, akurat gdy nagłaśniała zbiór wyciekłych dokumentów. A gdy mozaika staje się grubsza, dodawany jest element wymagający przejrzystości. Film opublikowany przez Fede and Cultura prezentuje książkę, która gromadzi dokumenty i zeznania, dając każdemu możliwość zapoznania się z faktami i wyrobienia sobie osądu. Proste i bezpośrednie zaproszenie do stawienia czoła rzeczywistości, bez udawania. Podczas prezentacji Saverio Gaeta, jeden z dwóch autorów książki Liturgia to nie widowisko, z którym przeprowadził wywiad Giovanni Zenone, mówił ze spokojem kogoś, kto wie, że ma w rękach solidną, choć niewygodną, dokumentację. Stanowczym, ale wyważonym tonem wyjaśnia, że tom jest już gotowy i można go zamówić w przedsprzedaży na Amazonie i IBS. Istotny apel. Przeczytajcie go i porównajcie fakty z oficjalnymi wersjami. Następnie zaczyna odpowiadać na pytania w sposób jasny, od razu podając fakty, którym nikt tak naprawdę nie zaprzeczył. Twierdzi, że opublikowane protokoły zawierają autentyczne odpowiedzi biskupów na kwestionariusz wysłany przez Watykan, które nie tylko nie domagały się zniesienia tradycyjnej mszy, ale często wyrażały uznanie za równowagę z postanowieniem Summorum Pontificum Benedykta XVI. Nie ma tu żadnej ideologii, zauważa. Są liczby, podpisy, protokoły. Wszystko jest weryfikowalne i nikt nie udowodnił, że jest inaczej. Po przedstawieniu dokumentów Gaeta zadaje nieuniknione pytanie, które brzmi jak cios w brzuch. Skoro biskupi o to nie prosili, to dlaczego zrobił to papież Franciszek? Według Gaety wyjaśnienie nie leży w samych dokumentach, gdyż wyraźnie mówią one coś przeciwnego, lecz w świadomym, ideologicznym wyborze, który papież uzasadniał, mówiąc o innych poufnych dokumentach, które nigdy nie zostały pokazane. Gaeta wspomina, że sam papież oświadczył, iż jego decyzja była wynikiem konsultacji z biskupami, tylko po to, by później przyznać przy innych okazjach, że w grę wchodziły również inne, bliżej nieokreślone względy. Sprzeczna historia, która wskazuje na celowy zamiar ataku na część Kościoła uważaną za niewygodną lub problematyczną, a nie na prawdziwy konsensus biskupów. Gaeta skupia się następnie na słowach papieża skierowanych przeciwko wiernym tradycji, przytoczonych w książce. Nazywa ich sztywnymi, światowymi, a nawet oskarża ich o brak równowagi emocjonalnej i przekształcanie liturgii w sztandar ideologiczny.
Ostre słowa napisane czarno na białym, które, jak twierdzi Gaeta, ujawniają ukryte uprzedzenia, które prawdopodobnie wpłynęły na decyzję. Jeśli przyjrzymy się dokumentom, odpowiedzi biskupów są jasne. Jeśli przyjrzymy się słowom papieża, zobaczymy raczej osobiste przekonanie, wybór, który wydaje się bardziej polityczny niż duszpasterski. Następnie apeluje o to, aby przestać traktować liturgię jak pole bitwy. Wzywa do pokoju liturgicznego, powrotu do centralnej roli Boga, do stabilności i prawdy, gdzie nikt nie będzie upokarzany z powodu swojej wierności tradycji i nikt nie będzie czuł się upoważniony do wypaczania wiary w imię kreatywności. Jasne zaproszenie. Spójrz na fakty, a nie na etykiety i napraw to, co przez lata zostało rozdarte. A na zakończenie prezentacji, gdy dokumenty i sprzeczności wciąż piętrzą się na stole, Saverio Gaeta i Giovanni Zenone podnoszą wzrok na postać nowo wybranego papieża Leona XIV. Jego imię wielokrotnie pojawia się w słowach Gaety, zachęcając nas do spojrzenia na niego z nadzieją, ale bez złudzeń. Gaeta podkreśla, że książka i zawarty w niej apel stanowią także bezpośrednią wiadomość do nowego papieża, wzywającą go, aby w końcu przerwał tę spiralę milczenia, podziałów i ideologii. Opisuje to jako sprzyjający moment, otwarte okno, przez które prawda w końcu mogła zostać usłyszana. I przypomnijmy sobie, jak Leon już w pierwszych gestach i słowach zwrócił uwagę na kwestię liturgiczną, nie zajmując jednak jeszcze stanowiska w kwestii Traditionis Custodes. W dialogu z Zenonem wyraźnie wyłania się nadzieja, że nowy papież wybierze inną drogę. Nie będzie już dekretów narzucanych z góry. Nie będzie już oskarżeń i zniewag wobec wiernych dawnego obrządku, ale będzie to prawdziwe rozeznanie, zdolne dostrzec dobro, które wyłoniło się nawet w tych burzliwych latach. Gaeta mówi, że nadzieja jest taka, że Leon XIV będzie miał odwagę spojrzeć dokumentom w oczy, przeczytać gazety, naprawdę wsłuchać się w głos biskupów, ten autentyczny, i uleczyć rany. Wniosek jest jasny. Czas na udawanie dobiega końca. Piłka jest teraz w rękach Leone, który zajmuje 14. miejsce, a pytanie pozostaje bardziej palące niż kiedykolwiek. Czy starczy mu sił, by odpowiedzieć? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.